Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Kroks i witam Was w kolejnym odcinku z serii znajdki w No Man's Sky. Tak, dzisiaj wychodzę do Was naprzeciw i poszukamy kolejnej ciekawej rzeczy, jeżeli chodzi o No Man's Sky. Skorzystamy z tego, co widzicie za moimi plecami, czyli z portalu. Jak znaleźć portal, jak znaleźć glify, to już wiecie z poradnika, który nagrałem dla Was w piątek, a więc znajdźcie sobie do niego linka i mam nadzieję, że już wszystkie znajdki będą do Waszej dyspozycji. Odcinek jest w sobotę o 17, ponieważ nie udało Wam się wbić odpowiedniej liczby łapek, aby odcinek pojawił się szybciej. W związku z tym dzisiaj pojawiają się znajdki, ale zasada jest utrzymana. Dzisiaj, jeżeli chcecie, aby znajdka pojawiła się na przykład jutro, wypada wbić 50 łapek. 50 łapek to taki mój warunek dla Was, aby znajdka pojawiła się szybciej. Jeżeli dzisiaj wbijecie 50, jutro odcinek, jeżeli jutro wbijecie 50, no to pojutrze odcinek i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie uda Wam się wbić 50 łapek, zapraszam w kolejną sobotę o 17 na kolejną znajdkę w No Man's Sky. Dobrze, co dzisiaj Wam zaprezentuję? Zaprezentuję Wam dzisiaj broń eksperymentalną, czyli bardziej służącą do tego, aby skanować przedmioty, florę, faunę. Dlatego wydaje mi się, że po tym alienie, który Wam pokazałem w pierwszym odcinku ze znajdek, EXPERIMENTAL będzie jak najbardziej Wam przydatny. Dobrze, jeżeli już wszystkie formalności za nami, to teraz wpiszmy sobie kod portalu. Aktywuj portal. A kod jest następujący. I na końcu jest kółeczko, czyli anomalia. Ok, mamy wbity kod. Za chwilę aktywuje nam się portal. Przeskakujemy na drugą stronę. Jesteśmy po drugiej stronie, wskakujemy sobie do statku i lecimy do stacji kosmicznej. Doleciliśmy do stacji kosmicznej, oczywiście sobie do niej wlatujemy. Wychodzimy ze statku i idziemy z tej perspektywy na prawą, z tej perspektywy na lewą część stacji kosmicznej.
I teraz, o halo, halo. I teraz tutaj u tego NPC-ka powinna być nasza broń. Tuszk, łuk, generator. Fantastyczna. Specjalnie dla nas. S-klasa, full sloty. Mam nadzieję, że taka broń Wam posłuży do skanowania wszystkich pięknych miejsc w tym wszechświecie No Man's Sky, we wszystkich galaktykach, które otworem na Was czekają. Pamiętajcie też o jednej rzeczy, że jeżeli po wylądowaniu na stacji kosmicznej podejdziecie sobie tutaj do gablotki i nie będzie akurat tej broni, to nic trudnego, od razu kliknijcie sobie Escape i przeładujcie autozapis i ta broń po ponownym podejściu do tej gablotki powinna się pojawić, a więc bez strachu, z rozwagą. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie, 50 łapek i odcinek będzie szybciej z kolejnej znajdki. Mam nadzieję, że Wam się uda. Mówił do Was Kroks. Do usłyszenia w kolejnej znajdce i w kolejnych odcinkach z No Man's Sky. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Hej!